Zerwanie, geneza. Witam. Zacznijmy od początku. Zastanówmy się i odpowiedzmy sobie na pytanie, czym jest zerwanie, dlaczego dochodzi do zerwania, jaki jest powód zerwania. Bo wiele osób tak naprawdę nie wie, czym jest zerwanie, jaka jest tego przyczyna, przez co tak naprawdę nie wiedzą nawet, dlaczego dochodzi do zerwania. Przez co tak naprawdę nie potrafią zrozumieć powodu, nie potrafią zrozumieć tego zachowania, przez co tak naprawdę myślą, że są gorsi, myślą, że przykładowo tego nie da się już naprawić, albo naprawiają to i tak naprawdę znowu dochodzi do zerwania. Dlatego zacznijmy od początku. Czym jest zerwanie? Zobacz, zerwanie zawsze musi mieć jakiś powód. Rozumiesz? Nikt nie zrywa bez powodu. Rozumiesz? Nikt nie zrywa od tak. Jeśli ktoś z tobą zrywa, to ma powód. Czym jest ten powód? Ten powód polega na zaspokojeniu swojego własnego egoizmu. Bo jeśli ktoś zrywa, to znaczy, że nie myśli o drugiej osobie, tylko w tym wypadku ponad wszystko stawia siebie. Po prostu ta osoba zadecydowała, że kończąc z tobą relację, znajomość, na tym skorzysta. Nikt nie zrywa, jeśli nie ma ku temu korzyści. Rozumiesz? Dlatego wiele par nigdy ze sobą nie zerwie, bo nie ma ku temu lepszej korzyści. Zobacz, może być tak, że dwie osoby są ze sobą i mają kredyty. Zerwanie powoduje, że oni nie wyjdą na tym z korzyścią. Dlatego nie są w stanie do momentu spłaty zerwać. Choćby nie wiem, co tam się działo. Są przywiązani do siebie. Stalowymi linami. Rozumiesz? Po prostu im się naprawdę to nie kalkuluje. Nie kalkuluje się. Kolejna rzecz jest taka.
Gdy osoba doskonale wie, że nie znajdzie sobie czegoś lepszego, to też nie zerwie. Wyobraź sobie, że masz 10 dziewczyn. Wyobraź sobie, że co tydzień spotykasz się z 4 nowymi dziewczynami, z 2 co tydzień uprawiasz seks i tak co tydzień dochodzą nowe. Zobacz, czy jeśli w jakiejś relacji, tej znajomości nie masz zysku, tak to nazwijmy, to czy w automatyczny sposób nie porzucisz tej osoby? Wyobraź sobie, że idziesz z dziewczyną na spotkanie i na tym spotkaniu jest nuda, obraża ciebie i tak dalej. Nie masz tutaj korzyści żadnej. No, nie spędzasz miło czas, nie spędzasz dobrze czasu, po prostu czujesz się źle. Więc automatycznie odrzucasz tą kobietę, nie chcesz do niej więcej dzwonić, nie chcesz jej proponować kolejnych spotkań, a jak ta osoba <clears throat> dzwoni, prosi o spotkanie, no po prostu nie masz dla niej czasu. Nie chcesz się z nią spotkać. Zrywasz z nią kontakt, bo nie masz z tego żadnych korzyści. Rozumiesz? Nie masz z tego korzyści i masz inne opcje, więc tak naprawdę nic cię nie trzyma przy tej osobie. Rozumiesz? Nic cię nie trzyma przy tej osobie. I teraz zobacz. Jeśli dziewczyna z tobą zrywa, to ma jakąś lepszą korzyść od ciebie. Rozumiesz? Czyli w momencie zerwania ona doskonale wie, że ma coś lepszego. Rozumiesz? Jeśli nie miałaby czegoś lepszego, to by z tobą nie zrywała. Czyli ma korzyść. Jeśli dziewczyna przykładowo zrywa z tobą, to ona doskonale wie, że będzie jej lepiej. Rozumiesz? Ona doskonale wie, że będzie jej lepiej. Dlatego zerwała. Gdyby zerwała i byłoby jej gorzej, to by nie zrywała.
Widzisz? Wyobraź sobie, że idziesz do pracy i ktoś ci płaci 10 tysięcy za miesiąc. Czy zwolniłbyś się z pracy dla pracy, w której płacą ci mniej? No najprawdopodobniej nie. Masz tutaj korzyść. Jedynie gdybyś się zwolnił z tej pracy, to na korzyść lepszych zarobków. Może być identyczna praca, jednak zarobki będą wyższe, nawet o ten 1000. Robisz to samo. Wtedy możesz zrywać kontrakt i tak dalej, bo masz lepszy. Jest to naturalny mechanizm ludzki. Człowiek dąży do komfortu. Gdy coś ma, chce więcej i więcej. To jest naturalny mechanizm. Rozumiesz? To tak jak przykładowo pijesz dzisiaj wodę, pijesz wodę, pijesz cały czas wodę, po pewnym czasie już nie chcesz pić wody, chcesz pić jakiś sok. Chcesz coś lepszego. Jesz suchy chleb, na początku jest to dobre, później chcesz chleb z masłem. Później chcesz chleb i coś do tego i tak po prostu, rozumiesz? Ewoluujesz. Jeśli nic byś nie dostał lepszego niż ten chleb, to byś cały czas jadł ten chleb. Dlatego widzisz, jeśli zrywamy, to doskonale zdajemy sobie sprawę z tego, że czeka nas coś lepszego, że coś jest lepsze. Widzisz, to często widać na przykład, gdy dziewczyna przykładowo idzie na studia, ma faceta, ale ona z nim zrywa. Zrywa z nim, bo wie, że na tych studiach będzie mogła bawić się. Będzie mogła spać co tydzień z innym facetem, jeśli tego będzie chciała. Będzie mogła robić rzeczy i nie będzie musiała się nikomu tłumaczyć. Nie będzie miała żadnych zahamowań, oporów. Rozumiesz? Czyli dla niej będzie to lepsze niż bycie z tobą. Rozumiesz? Dla niej będzie to lepsze. Dla niej jest to lepsze. Dlatego zrywa, bo Otrzymuje ona coś lepszego. Nawet jeśli na początku tego nie widać, bo jest sama, ale zobacz, już ona sobie może iść do klubu z koleżankami i już jakiś gościu będzie się przy niej kręcił, zatańczy, podotyka ją. Nie będzie musiała się nikomu tłumaczyć, nie będzie miała jakichś wyrzutów, bo jest sama. Może się z nim przelizać, może pojechać do niego, może się z nim przespać. Nie musi się nikomu tłumaczyć. Ma z tego większą korzyść. Ma z tego większą korzyść, bo taką korzyść chce. Rozumiesz? Gdyby kobieta była zadowolona z takiego stanu rzeczy, że ty jej pasujesz i nawet jakby się wyprowadziła, to by wzięła ciebie ze sobą. I to by jej nie przeszkadzało, by na przykład z tobą iść do klubu, potańczyć, rozumiesz? By jej to nie przeszkadzało. Jednak ona uważa, że będąc sama, będzie jej lepiej. Ma skłonności do bawienia się partnerami, bawienia się w miejscach, w klubach, na domówkach, picie i tak dalej. Więc widzisz, korzyści dla niej są większe niż przykładowo bycie w relacji z tobą. Ona może robić co chce. Z tobą, nawet jakbyś się zgodził na co chce, to i tak moralnie będzie jej ciężko. Moralnie będzie jej ciężko. Czyli znowu, bycie z tobą powoduje, że jest w jakimś punkcie. A ona chce być w następnym punkcie. Widzisz, wyobraź sobie, że masz dziewczynę. Wszystko jest super, ale chciałbyś kolejną dziewczynę. Chciałbyś zamienić ją na lepszy model. Po prostu już ciebie ta dziewczyna nie podnieca tak, jak przykładowo rok temu. Seks jest monotonny. I nagle poznajesz jedną dziewczynę, drugą. Zrywasz, bo szukasz czegoś nowego. Zaspokajasz swoje ego. Myślisz tylko i wyłącznie o sobie. Rozumiesz? Bo gdyby było ci z tą dziewczyną dobrze, to nie byłoby problemu z tym, żebyś poszedł sobie potańczyć nawet z tą dziewczyną. Nie byłoby problemu, byś nawet poszedł spotkać się z inną dziewczyną. Nie byłoby w tym żadnego problemu, bo twoja relacja nie przewyższyłaby twoich oczekiwań, dlatego nie masz potrzeby zrywania, bo twoja relacja jest na tym najwyższym poziomie, rozumiesz? To jest właśnie to. To jest właśnie to.
Widzisz, facet może zerwać z dziewczyną, bo poznał nową dziewczynę, która jest lepsza. I daje mu to wszystko to samo. Jednak jest młodsza, ma lepsze ciało, może jest inteligentniejsza i zrywa z dziewczyną, bo poznał nowy, nazwijmy to, model, który jest lepszy. Rozumiesz? Dlatego dochodzi do zerwania. Dochodzi do zaspokojenia swoich, no, ewolucyjnych, nazwijmy to, potrzeb. Rozumiesz? Bo po prostu ta osoba coś zyskuje. Zyskuje więcej niż bycie z tą osobą. Na tym właśnie polega zerwanie. Że osoba, która zrywa, doskonale wie, że zerwanie spowoduje, że ta osoba zyskuje. Rozumiesz? Zyskuje. Bo gdyby nie zyskiwała, zobacz, gdyby nie zyskiwała, to osoba by nie zrywała. Więc jeśli jedna ze stron zrywa, to tak naprawdę jedna ze stron zyskuje coś. Rozumiesz? Jedna ze stron coś zyskuje. Jeśli nic jedna i druga strona nie zyskuje, to są ze sobą. Rozumiesz? To są ze sobą. To im wystarcza. Oni do siebie pasują. Są na tym samym, nazwijmy to, levelu. I już nie chcą osiągać następnego, bo już nie są w stanie osiągnąć. Rozumiesz? Ewentualnie coś ich trzyma, że nie mogą tego zrobić. Widzisz, są osoby, które są w związkach, ale i tak gdzieś tam zdradzają. I pomimo tych zdrad, te osoby się nie rozstają, bo doskonale wiedzą, że nie znajdą sobie czegoś lepszego. A te skoki w bok tylko utwierdzają ich w tym przekonaniu. Rozumiesz? To jest właśnie to, że często dziewczyna, gdy nawet facet ją zdradza, ona przymyka oko, bo wie, że sobie nie znajdzie nikogo lepszego. Po prostu. Nie muszą mieć kredytów, nic. Dlatego jej się nie opłaca zerwać. Rozumiesz? Bo gościu przykładowo ma mieszkanie, a ona teraz no, nie znajdzie sobie nikogo z mieszkaniem, rozumiesz? Więc ona, dobra, pokrzyczy i tak dalej, ale powie, Wybaczam ci i tak dalej. Rozumiesz? Ona nie może zerwać, bo ona nie otrzyma nic lepszego w tym momencie. Jej się to po prostu nie opłaca. Rozumiesz? Zerwanie zawsze jest zyskiem dla jednej ze stron. Zawsze. Rozumiesz? Jeśli ty nie chciałeś nigdy zerwać z dziewczyną, to znaczy, że zdajesz sobie sprawę z tego, że lepszej laski już nie znajdziesz. Może jesteś już w takim wieku i tak dalej i poznajesz sobie jakąś super młodą laskę i tak dalej i w pewnym sensie wiesz, że już lepszej dziewczyny sobie nie znajdziesz. Rozumiesz? Natomiast ona może mieć inne doświadczenia. Ona może z tobą zerwać, dlatego, bo wie, że sobie kogoś lepszego znajdzie. Czysty deal. Rozumiesz? Czysty deal. Na tym właśnie polega zerwanie. I tu już nie chodzi o finanse czy coś. Czasem po prostu brakowało czegoś w relacji, związku i druga osoba zapełni to bez problemu. Miałeś dużo pieniędzy i tak dalej, ale nie dawałeś dziewczynie tego, czego ona potrzebowała. Emocji. Więc ona cię zostawia, bo doskonale wie, że znajdzie, pozna kogoś, kto zapewni jej super emocje. Więc ona tak naprawdę osiąga zrywaniem to, co chciała. Rozumiesz? Dlatego widzisz, zerwanie nigdy nie jest bez korzyści. Zerwanie nigdy nie jest bez korzyści. Widzisz, czemu jest tak na przykład, że na przykład zobacz, patrz, ja spotykam się teraz z kilkoma, trzema, już nawet nie wiem, kiedy to oglądam, czterema laski jednocześnie, każda z innego miasta i zobacz, i mam to totalnie gdzieś. Jak jakaś się wykruszy czy coś. I widzisz, dlaczego dziewczyna, z którą się spotykam, nie chce zerwać ze mną kontaktu, znajomości, relacji? Bo widzisz, ona wie, że ona na tym nie zyska. Ja na tym zyskam. Ja się tym nawet nie przejmę. Ja mam wysoką wartość, większą od niej. I ona to wyczuwa. I ona doskonale wie, że jej się nie opłaca zerwać. Dlatego ta dziewczyna przymyka oko. Bo zaspokajam tej dziewczynie wszystkie potrzeby, które ona chce.
I wie ona doskonale, że nikt nie jest w stanie jej tych potrzeb spełnić, bo gdyby tak było, to by ze mną zerwała. Tu już nie chodzi o potrzeby finansowe. Często jest tak, że właśnie ja dostarczam tej kobiecie pełną paletę zasilania. Denerwuje się, wkurza się, myśli non-stop. Rozumiesz? I to jest na najwyższym poziomie. To powoduje, że ona nie będzie ryzykowała, bo pozna jakiegoś gościa, okej, niech będzie bogatszy i tak dalej, ale on będzie spokojny i on jej nie zasili. I on jej nie zasili, rozumiesz? Dlatego dla niej to, co na przykład ja robię, jest paliwem dla niej. Ona chce się tak czuć. Ona chce myśleć, ona chce się zastanawiać, ona chce być zdradzana, ona chce cierpieć. I po prostu nikt jej przez tyle czasu, tyle miesięcy, tyle lat, przez całe życie nie dostarczył takiego stanu, na który ona całe życie czekała. Więc ona tak naprawdę nie odejdzie, nie zerwie. Rozumiesz? Nie zerwie. Bo nie będzie miała korzyści większej, rozumiesz? Widzisz, u kobiet paleta zachowań, paleta barw jest znacznie większa niż u facetów. Faceta naprawdę łatwo zaspokoi, wystarczy super ładna laska. I żeby tylko zgadzała się na wszystko, co on mówi i wszystko. Rozumiesz? To jest właśnie to. To jest właśnie to. Dlatego widzisz, faceci w pewnym sensie po rozstaniach mają o wiele łatwiej. Bo widzisz, facet poznaje następną dziewczynę, przykładowo młodszą, ładniejszą, ma super seks i już mu jest spoko. Już po prostu, no co ona mu może więcej dać? Okej, pogada, pośmiejemy się i tak dalej. Ale po prostu więcej nie trzeba, tak to nazwijmy. Posprząta i tak dalej, to każda laska tak zrobi. Rozumiesz? Kobiety mają trudniej. Bo widzisz, u kobiet potrzebna jest większa paleta. Rozumiesz? U kobiet potrzebna jest dużo większa paleta. Ona potrzebuje emocji, ona no też potrzebuje tego bezpieczeństwa, ona potrzebuje no tego, żebyś tam gdzieś tam w miarę dobrze wyglądał i tak dalej. Zobacz, ile tego się gdzieś tam zbiera, rozumiesz?
To jest właśnie to. To jest dlatego kobiecie, widzisz, po rozstaniu ciężko, ciężej, trudniej znaleźć faceta, bo ty miałeś pełną paletę. I teraz co jest? I teraz co jest? No ona nie może znaleźć, ciężko. Co z tego, że wygląda, co z tego, że ma pieniądze, jak po prostu jest za miły, może jest za agresywny i tak dalej, no to wiesz, co chodzi. To jest właśnie to. Dlatego taka kobieta często, gdy ją facet zostawia, no podporządkowywuje się temu facetowi i po prostu pozwala mu wracać wielokrotnie. Dlaczego? Bo on zapewnia jej te stany, te zasilanie, którego nikt inny nie jest w stanie zapełnić. Bo gdyby ktoś był w stanie to zapewnić, to ona by mu nie pozwoliła wrócić, ona by sama od niego odeszła. Rozumiecie? To jest właśnie to. I czasem jest tak, że zastanawiasz się, dlaczego taka dziewczyna nie zostawi takiego gościa, który ją po prostu męczy psychicznie i tak dalej, jest dla niej niedobry i tak dalej, i tak dalej. Bo widzisz, bo ona nie znajdzie lepszego, <laughs> rozumiesz? Nie, nie znajdzie. Nie, to jest właśnie to. Bo ona nie znajdzie. Tu już nie chodzi o wygląd, pieniądze, tylko o stany, które w niej powoduje. Bo zerwanie zawsze jest korzyścią. A na początku pozna jakiegoś i będzie taki, kurde, spoko, miły, dobry i tak dalej. Wiesz, co chodzi? To jest właśnie to. Zobacz, dlaczego dziewczyna, która ciebie zostawiła i zobaczy cię z inną dziewczyną, ładniejszą i tak dalej, zaraz po prostu wraca. Widzisz, bo ona nie znalazła lepszego od ciebie, czyli w pewnym sensie ty wyprzedziłeś ją. Rozumiesz? Ty ją wyprzedziłeś. Czyli pomimo tego, że ona cię zostawiła, ty nagle osiągnąłeś wyższy stan od niej. I ona nie wie, dlaczego tak się dzieje, ale znowu chce wrócić do ciebie. Bo znowu zapewniasz jej wyższy stan. Rozumiesz? To jest właśnie to. Dlatego widzisz, zazwyczaj wszyscy zrywamy dla korzyści. Zobacz, no jeśli ja zostawiam laskę, to zostawiam laskę dla lepszej. Jeśli laska mnie zostawia, to jeśli znajduję lepszą i zawsze tak się dzieje, to jak ona się odzywa, to ja nie chcę do niej wracać. A jeśli, to już tylko na wykorzystanie. I mówię, że tylko seks. Bo ona już dla mnie nie ma takiej wartości jak nowa dziewczyna. Rozumiesz? I to jest właśnie to. To jest właśnie to. Czyli widzisz, to jest tak, jak idziesz do pracy nowej, zaoferowali ci nie wiadomo ile, a później się okazało, że to jest kwota brutto, a nie netto. I przykładowo dostałeś niższą kwotę niż tam było napisane.
Rozumiesz? Czyli pomimo tego, że zostawiłeś pracę, zostałeś oszukany. Zostałeś oszukany. Zostałeś oszukany i najprawdopodobniej chcesz wrócić do tej starej pracy. Tak samo tutaj, widzisz, często jest tak, ja zawsze mówię, że jak zrywa z tobą dziewczyna, wystarczy nic nie robić, bo wtedy nagle ona widzi, że jednak ty jesteś inną osobą. Że jednak twoja wartość idzie do góry. I często jest tak, że lasce odbija, bo po prostu pokazujesz zupełnie inną osobę. Bo gdybyś prosił, błagał i tak dalej, to wtedy okej, spoko, no nie? Twoja wartość po prostu jest taka, jaka ona wiedziała i tylko to potwierdzasz. I ona se znajdzie pierwszego lepszego i będzie lepszy, no nie? To jest właśnie to. W momencie, gdy ty się nie odzywasz i tak dalej, twoja wartość leci do góry. Dlatego widzicie, to jest bardzo prosty mechanizm. Nikt nikogo nie zostawia bez powodu. Nikt nikogo nie zostawia bez powodu. Więc jeśli ciebie dziewczyna zostawiła, no to doskonale wiedziała, że będzie miała z tego większą korzyść niż bycie z tobą. Tak samo ty. Jeśli ty zostawiasz kobietę, to wiesz doskonale, że będziesz miał większą korzyść, zostawiając ją, niż bycie z nią. To tak jakbyś, widzisz, jechał, szedł i kogoś niósł na barana. No ciężko by ci było. Ciężko. W pewnym momencie już byś nie miał siły. Więc żeby gdzieś tam dojść na szczyt czy coś tam, zrzucasz tą osobę. Zrzucasz tą osobę. I idziesz. I idziesz, bo wiesz, że będzie ci lżej. Będzie ci lżej. Dlatego tą osobę zrzuciłeś. Bo chciałeś wejść na szczyt, a ta osoba po prostu ciebie spowalniała i tak dalej, i tak dalej. W momencie, gdy ty wchodzisz na szczyt, a ta osoba już czeka, tą, którą zrzuciłeś, no to automatycznie chcesz do tej osoby wrócić, bo jesteście na tym samym poziomie. Być może ta osoba jest wyżej, bo weszła wyżej. To jest taki prosty mechanizm, no nie? Naprawdę. Dlatego mówię, w zerwaniu nigdy nie ma braku podstaw. Zerwanie zawsze jest oznaką tego, że ktoś Osiągnie coś lepszego bez nas. Rozumiesz? Bez nas. Dlatego jeśli ktoś z tobą zrywa, rozumiesz? Jeśli ktoś z tobą zrywa, to po prostu sam idź na szczyt. Pokaż tej osobie, nie tak fizycznie, zero-jedynkowo, tylko po prostu idź do przodu. Zostawiła ciebie dziewczyna, poznaj sobie nową, ładniejszą, lepszą. Jeśli ty zostawiłeś dziewczynę, często jest tak, że ona zmienia włosy, idzie na siłkę, może pompuje usta, wiesz co, zmienia swój wygląd, design. I nagle może dostrzegasz po pewnym czasie, że ta laska wygląda super cool. Wow. I to, jakby to powiedzieć, powoduje, że chcesz do niej wrócić, bo dziewczyny, które poznajesz, zrównały się z tą dziewczyną, rozumiesz, którą zostawiłeś. Czyli ona weszła na ten szczyt z tobą. To jest właśnie to. <laughs> To jest właśnie to. I teraz, czy da się uchronić przed zerwaniem, tak na koniec? I tak, i nie. Bo każdy musi doświadczyć zerwania, jednak każdy może odbudować swoją, nazwijmy to, wartość. Bo tu wszystko się rozchodzi o wartość, wiesz? Naprawdę. Widzisz, dziewczyna może zerwać z tobą tylko dlatego, by coś sprawdzić. Rozumiesz? Ty możesz zerwać z dziewczyną tylko dlatego, że chcesz coś sprawdzić. Po prostu to była twoja pierwsza dziewczyna, nie miałeś innych dziewczyn i nagle przykładowo poznałeś jakieś inne i chcesz sprawdzić, czy z inną dziewczyną seks jest lepszy i tak dalej, i tak dalej, rozumiesz? W momencie, gdy dostrzegasz, że z nową dziewczyną jest lepiej, to już nie wracasz do tamtej. W momencie, gdy dostrzegasz, że z nowymi dziewczynami jest gorzej, no to wtedy wracasz. To jest właśnie to. Także, no mówię, zerwanie zawsze jest decyzją egoistyczną dla jednej ze stron.